Witam. Teraz analiza U S D P L N. E, jak zwykle od ogółu do szczegółu, interwał W jeden. Mamy e, tutaj na tym interwale Batmana, czyli nie, nietoperza. E, tutaj jego ramię X A to jest pięć fal, czyli pierwsza fala, druga fala, trzecia fala, czwarta fala i piąta fala. I po pięciu falach zazwyczaj jest e, korekta. E, tutaj według mnie ta korekta przyjmuje kształt korekty zigzagowej i A już się wyrysowało, B się wyrysowało i teraz rysuje się fala C. I na szczycie tej fali C uważam, że warto wejść w dół. Pytanie teraz, gdzie ta fala C się skończy? No tutaj według mnie bardzo, bardzo łatwo jest to przewidzieć, ponieważ Batman ma jeden punkt D, w którym rynek się może odwrócić. Jeszcze tutaj na marginesie jedna uwaga. Tutaj jest napisane Gartley, to jest taka tabelka z wskaźnika. To powinno uruchomić czujność u ludzi, ponieważ często wskaźniki błędnie, znaczy czasami błędnie pokazują formacje, dlatego też należy te formacje samemu dobrze znać. Z racji tego, że punkt B tegoż harmonika jest na wysokości pięćdziesiąt procent, a nie sześćdziesiąt jeden procent, tak jak w Gartleyu, dlatego spodziewamy się, że jest to nietoperz, czyli punkt D wypadnie w osiemdziesięciu ośmiu procentach, czyli w tym miejscu. <clears throat> Idziemy dalej. Przechodzimy na interwał D jeden. Na interwale D jeden widać, że rysuje się motyl. Motyl z kolei ma punkt D w, na poziomie stu sześćdziesięciu jeden procent ramienia X A. X, A, B, C i tu do góry leci fala e, ramię D. E, kolorem zielonym zaznaczyłem Fibonacciego, który mierzy ramię, ra, ramio, ramiona motyla. Zielony, o, i widać. I tu jest, wypada sto sześćdziesiąt jeden procent. E, z kolei tutaj jest taki żółt, taką żółtą linią zaznaczyłem. E, są dwa szczyty. E, jeden jest tutaj, e, on bardziej widoczny jest na interwale D jeden, drugi jest tutaj. Ja uważam, że jest większa szansa, że e, ten będzie respektowany. Czemu? Ponieważ on jest bliżej e, poziomu osiem osiem sześć, czyli właśnie punktu D e, tegoż widocznego tutaj nietoperza. E, No i yy, narysowałem już tutaj taki kwadracik, prostokącik, który określa strefę, w jakiej powinniśmy szukać yy, zagrania w dół. Yy, zobaczcie, idealnie się koreluje poziom sto sześćdziesiąt jeden procent, osiemdziesiąt osiem procent, czyli yy, punkty D z dwóch harmoników. To jest w ogóle bardzo fajna sytuacja, ponieważ yy, jeżeli dwa harmoniki, dwa różne harmoniki, yy, jeden zewnętrzny, drugi zewnętrzny, jeden Batman, drugi motyl, ich punkt D, jeszcze one są w ogóle z dwóch różnych interwałów, jeden z W jeden, drugi z D jeden, i ich punkt D spotyka się niemalże w tym samym miejscu, no bo cóż to jest trzysta pipsów, jak nie to samo miejsce dla harmonika, która rozciąga się na pięciu i pół tysiącach. To jest praktycznie to samo, to jest taka strefa, gdzie należy szukać odwrotu. No i tu jeszcze mamy piękny ten, ten szczyt, który, który jest na, na żółto zaznaczony. I teraz w momencie, kiedy tutaj dojdziemy w te okolice, tu należy wypatrywać jakiegoś sygnału do wejścia w dół. Można na przykład, nie chcąc tego robić bardzo dokładnie, wejść sobie na sto sześćdziesiąt jeden i osiem, czyli w punkcie D Batmana, przepraszam, motyla. Druga opcja jest jeszcze mniej ryzykowna, wejść na osiemdziesiąt osiem i sześć procent, czyli D Batmana i gdzieś tutaj w, w tych okolicach postawić stopa. I to jest takie mało precyzyjne, mało dokładne. Też może ten stop zostać zerwany, często są stopy zrywane na rynku. Natomiast bardziej precyzyjnym, bym powiedział, profe-, bardziej profesjonalnym podejściem jest poczekać na wyrysowanie się jakiejś formacji odwrotu. To może być na przykład jakaś odwrotna świeczka, która zwiastuje odwrót, typu spadająca gwiazda, albo harami, albo objęcie bessy, coś, coś w tym rodzaju. Albo możemy też poszukać formacji falowej, takiej jak R G R, który bardzo często właśnie odwraca trend. Jeżeli tutaj na interwale, my w tej chwili jesteśmy na D jeden, no więc jakiś interwał adekwatny, niższy do tego, na którym moglibyśmy taką formację, mogłaby się wyrysować i moglibyśmy ją potraktować jako formację odwracającą trend, to mogłoby być na przykład H cztery, H jeden, myślę, że między M trzydzieści a H cztery to są, to jest taki zakres interwałów adekwatny do wyrysowania się formacji odwracającej trend yy, harmonicznej formacji z wyższego yy, interwału. Mógłby też tutaj na przykład pojawić się na tych wcześniej wspomnianych interwałach, yy, mogłaby się pojawić formacja harmoniczna Sharka, która też jest formacją odwracania trendu. Więc gdybyśmy tutaj doszli, to ja bym szukał którejś z tych formacji i myślę, że to byłoby dobre do zagrania i na szczycie tej formacji Na mniejszym interwale można by spokojnie postawić stop lossa. I to by było na tyle, jeśli chodzi o analizę U S D P L N.